Że na pewno ta, na pewno ta. U góry będzie szuflada z lodówką. I tak jeszcze to jest śrubeczkami będzie skręcone. Problemy. Dobra, teraz bierzemy się za tą dziurę. Cześć, witajcie w kolejnym dniu z naszego mini remontu. Dzisiaj zajmiemy się wymianą tych listw tutaj, które poddały się próbie czasu, ale na początek usuniemy tą rurkę od gazu, ponieważ jak wiecie, zamówiłem już tą lodówkę kompresorową yeticool bx40. Czekam na jej dostawę i w zasadzie w tym momencie tutaj gaz potrzebny nie będzie. No więc tak, butla, reduktor i tutaj wchodzi stalową rurką pod podłogę, bo podłodze leci aż do samego końca przyczepy. Na końcu przyczepy rureczka wchodzi z powrotem i tutaj w szafce kuchenkowej jest rozdzielacz. Rozdzielacz na lodówkę, na piecyk i na gotowanie. Tak, pierwsze to jest to, które idzie od bakisty, czyli to jest zasilanie. Drugie to jest do piecyka i to jest to nasze, które nas interesuje, do lodóweczki. Czyli to trzeba teraz odkręcić. No. Teraz ciekawe, czy to można jakoś zabezpieczyć, czy jest jakaś mówka, czy coś. No dobra, udało się usunąć, tam się odkręciło. Z drugiej strony tutaj już takie urządzenie zastosowałem, bo już nie miałem siły, nie miało nawet jak dźwigni zrobić, żeby to się odkręciło. A to urządzenie też mi się przyda do czyszczenia tych listewek. No i plan jest taki, że na pewno ta, na pewno ta. I zastanawiam się, czy z tą. Tą na pewno też, bo ona i tak się już odkleja. Natomiast muszę się zastanowić, czy tutaj będę wklejał jakąś listewkę, ponieważ tu powstanie nowa szafka, z tym, że lodówka będzie na pewnym poziomie, nie będzie stała na ziemi. Także muszę zastanowić się, jak tą nową konstrukcję zrobię, gdzie wypadną te wzmocnienia, żeby to też do ściany przymocować, bo tamta lodówka stała na ziemi, więc ona tylko na dobrą sprawę była z boku lekko przykręcona, żeby nie wyjechała. I to było wszystko. Natomiast ta nowa lodówka, tak jak wspominałem, będzie stała na poziomie i chcę zrobić wysuwaną szufladę, więc na pewno tutaj ta lodówka waży 13 czy 14 kg, więc to musi być w miarę trwałe, żeby to podczas jazdy gdzieś nie pozarywało się. A czy tak będzie, czy się zarwie, czy się nie zarwie, nie wiem. No na razie myślę jeszcze, co z tym zrobić. Którą listewkę wywalić? Wywalę to wszystkie, ale którą wklejać? O, no to jedziemy. Okulary są, jedziemy. Patrzymy, może was na statywie ustawię, bo...
No jak widzieliście, idzie jak normalnie w masło wchodzi. Tym bardziej muszę tą blachę zastosować, bo coś czuję, że bardzo łatwo <laughs> można przejść na wylot. Dobra, jedziemy dalej. Udało się nie przebić. Wyczyściłem te listewki. Ale taka ciekawostka, ja cały czas myślałem, że to jest na żywicę przyklejone, a to jest jakiś klej, to taki w dodatku taki ciągnący się, będzie trzeba teraz to wyczyścić. Ta u góry była całkiem zdrowa, naprawdę było z nią najciężej, żeby ją odkleić. I ona była cała zdrowa, tylko tak z zewnątrz miała taki nalot, no ale już mówię, wyciągnę. Natomiast tutaj musiałem kawałek dalej wyciąć, bo tam się zaczęła ale też dostawać woda. Podejrzewam, że jakoś tak pod spadkiem czy coś tam się dostawała i ta deska też tak kawałek dalej. Natomiast reszta tych desek, ta była, oprócz tego, że się odkleiła, była zdrowiutka. No ta wiadomo, ta była cała taka najgorsza i trzeba było ją koniecznie wymienić. Natomiast reszta naprawdę nie była, oprócz takiego nalotu z zewnątrz, jak jest tutaj, nawet tutaj to jest tak mało, ale tam było troszeczkę więcej, może była całkiem w dobrym stanie te listewki. Tych już nie będę demontował. Po prostu mi się nie chce, a po prostu wiem, że one są dobre, trzymają się, więc nie ma sensu. Muszę się teraz zastanowić, na pewno tutaj pójdzie listewka, na pewno pójdzie listewka tutaj. To prawdopodobnie załatwię matą szklaną, zakleję włóknem szklanym, czy matą szklaną, jak to się nazywa. I muszę się zastanowić, w którym miejscu puścić tutaj wzmocnienie, żeby ta szafka, która przyjdzie, miała po prostu do czego się trzymać. Bo tak jak mówię, lodówka będzie jeździć, lodówka będzie na drodze, a swoje waży, do tego jeszcze załadować. No trochę ta konstrukcja musi być w miarę wytrzymała, no bo tak jak mówię, ta stara stała na ziemi, na podłodze i to było ok, natomiast ta będzie stać na pewnym poziomie i tutaj może już być wszystko. Także dobra, no muszę doczyścić ten klej jeszcze w miarę jak najbardziej, najdokładniej. Będziemy się przymierzać już do klejenia. I chyba też zamiast żywicy po prostu przykleję to na klej. Pamiętajcie, to nie jest poradnik, ja to sobie tutaj eksperymentuję, ponieważ no to, co mam, to mam w domu w tym momencie, w sensie kleję. Myślałem, żeby to kleić na żywicę, ale chyba przez te nierówności również producent nie kleił na żywicę, tylko na jakiś klej. I po prostu to, co mam w domu, będę stosował, także pamiętajcie, to nie jest poradnik, ja sobie tutaj eksperymentuję. Pojawił się odkurzacz, także wysprzątane. Przyniosłem też szafkę, tą, która tutaj była oryginalnie, żeby sobie przymierzyć, bo prawdopodobnie nawet nie będę musiał budować nowej, przynajmniej na razie. I ta szafka tutaj oczywiście jest za wąska, ale wywaliłbym tą ściankę. Może tak od góry będzie lepiej. I wtedy tutaj na szerokość spokojnie ta nowa lodówka się zmieści. Ona będzie na szufladzie, która tutaj będzie jeździć.
I według wyliczeń wychodzi mi tak, że jak ona by nawet była tu na tej pozycji wyjeżdżała, żebym tego nie likwidować, to będę miał ją gdzieś dotąd. Więc pod spodem będzie sporo miejsca i tak za mało na klimatyzator. To jest taka symulacja klimatyzatora. Jednak z tym klimatyzatorem to jest takie plany przyszłościowe. Na razie nie myślimy o tym. Trochę to kosztuje, to po pierwsze, po drugie, no nie wiem, czy jest sens w naszym przypadku kupować. Czasami by się przydała, ale to by się przydała, jak to się mówi, 2-3 razy w roku. Natomiast jeżeli już będziemy coś kupować, to jakąś taką przenośną, żeby można było oczywiście ją jeszcze wykorzystać w mieszkaniu. Wracając do wątku, jest taki symulator klimatyzacji, który na wysokość jest 50 cm, bo my jeżeli już myślimy o Fralu FSC 03 lub coś w tym stylu, ta nazwa. I wtedy oczywiście on się tutaj nie zmieści, wszystko musiało być, by iść do góry. Wtedy by trzeba było zrobić tą szafeczkę gdzieś o tyle wyższą. Natomiast w momencie, kiedy nie robimy tego klimatyzatora, nie ma sensu, uważam teraz zmieniać, robić nowej szafki. Zwłaszcza, że wszystko mi się fajnie podpasuje, bo tutaj w tych drzwiczkach, w tym miejscu, jak ta ścianka wyleci, to zmieszczę tutaj akumulator. No i teraz od góry to by wyglądało tak. Tutaj pójdzie akumulator, u góry będzie szuflada z lodówką i na dole kiedyś w przyszłości klimatyzator. Jeżeli będzie klimatyzator, szafka pójdzie do góry, będzie robiona nowa. Na tą chwilę nie ma sensu, powiększę ją po prostu tylko o te wymagane tutaj centymetry, ale to zobaczymy jeszcze, jak przyjedzie lodówka. Jutro ma być, to znaczy w poniedziałek ma być, dzisiaj jest sobota. I tyle. Natomiast tutaj w tym miejscu zastanowię się, co tutaj zrobić. Nie będę tego chyba jakoś specjalnie zastawiał, a jeżeli już coś, to po prostu zrobię jakąś też może na szybko szufladkę, żeby jakieś tam pierdoły, przedłużacze, te rzeczy, które wyleciały z tej bocznej szafki, żeby właśnie tutaj się na razie zmieściły. Wydaje mi się, że plan jest fajny. Trzeba go teraz zrobić. Patrzcie na ten ścisk mojego dziadka świętej pamięci. Wiecie co? Ten ścisk to już ma 40, jak nie więcej lat. I teraz zajmiemy się tą dziurą od komina. Do tego celu użyjemy takiej żywicy poliestrowej i maty takiej. Nigdy tego nie robiłem, robię to pierwszy raz, także pamiętajcie, to nie jest instrukcja, jak to się robi. Po prostu robię to pierwszy raz, totalny spontan. Mam nadzieję, że się uda. Tu jest narysowana instrukcja z boku i wychodzi tak. Utwardzacza dajemy 2-3% w stosunku do żywicy. Smarujemy, odczekujemy 10-15 minut. Albo 10-15 minut mamy na posmarowanie, o prędzej to. Później po 30-40 minutach w temperaturze 20 stopni możemy zacząć szlifować. Dajemy 2-3% i mieszamy. No dobra, finalnie tak to wyszło. Położyłem dwie warstwy. Teraz niech sobie to schnie. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku, bo to tylko chodzi o to, żeby z zewnątrz, jak będzie jakaś ewentualnie woda wpadnie, to żeby to się do środka nie przedostawało. Natomiast długo myślałem o tych kratkach tutaj, naprawdę, co z nimi zrobić. Na początku myślałem, że też właśnie tak tą matą zakleję, no z drugiej strony wyszpachlować. Natomiast no bałem się tego, no nie mam wprawy, nie umiem takich rzeczy robić. Położyłbym szpachlę, wyszlifowałbym, bałem się po prostu, że po czasie zacznie to pękać dookoła. Nie wiem dokładnie, jak to działa. Nie ma już czasu, ponieważ za 3 tygodnie wyjeżdżamy na wakacje. I tak długo zastanawiałem się, co z tym tematem zrobić i koniec końców zostawię te kratki, ponieważ górna, umówmy się tak, że może służyć do wentylacji do lodówki. Oczywiście jest to za duże, będę kombinował, żeby to w jakiś sposób zmniejszyć. Natomiast dolna, kiedyś w przyszłości, jeżeli będę już tutaj montował klimatyzację, po prostu posłuży za tą kratkę, którą będzie wylatywało gorące powietrze z klimatyzatora. Więc zostawiam te kratki tak jak jest, zakleję je tylko prawdopodobnie od tej strony pleksą, bo po prostu pleksę mam u taty w garażu i nie mam innego pomysłu i po prostu tak to będzie na tą chwilę funkcjonować. Zrobię w górnej trochę dziurek, żeby ewentualnie lodówka miała dostęp świeżego powietrza lub ewentualnie zobaczymy, jak ta nowa lodówka się grzeje, czy ona się bardzo grzeje, czy nie. Jeżeli się będzie grzała, to zrobię jakąś wentylację. Natomiast, tak jak mówię, dolną za chwilę, w zasadzie może za chwilę zostanie zaklejona jakąś pleksją od drugiej strony, takim klejem, który będzie później ewentualnie łatwo ściągnąć i w przyszłości, jak będzie klimatyzacja, o ile będzie w ogóle kiedykolwiek, to po prostu posłuży za wylot gorącego powietrza. <clears throat> Tak to wyszło. Przykleję to klejem na gorąco albo czymś podobnym. No i tak jak mówię, ochroni to wnętrze przyczepy przed no chłodem też prawdopodobnie, no powiedzmy, no też przynajmniej no nie będzie wiało, przed jakimiś owadami, tego typu rzeczami. A jeżeli będzie za ciepło lodówce, że trzeba będzie odprowadzić ciepło od lodówki, to po prostu nawiercę kilka otworów, na to się da moskiterę i powinno już działać. A teraz tak jeszcze pomyślałem, że oprócz tego taka pleksi da nam jeszcze troszeczkę światła w szafeczce. Także to też kolejny plus.
No i tak to wyszło finalnie, przyklejone. Mam nadzieję, że się to będzie trzymać. No dobra, klej uzyskuje swoją skuteczność po 24 godzinach, ale dzisiaj już dwa razy padało, także ściągam i montuję kratkę. Mam nadzieję, że nie odpadną te listewki. No dobra, wygląda na to, że się trzyma, ale tutaj jak mówię, i tak jeszcze to jest śrubeczkami będzie skręcone. A jak ta mata jeszcze się troszeczkę lepi. No to teraz trzeba wyczyścić te stare, odtłuścić, nałożyć nowy uszczelniacz. Działamy. Ja używam takiego uszczelniacza w taśmie, bo jest po prostu najprościej. Wszystkie śrubki muszą być jakby wypełnione i trochę, żeby wychodziło na zewnątrz ramki. No nie za mocno, to się fajnie już dociągło, więc tam już nie powinno nic podciekać. No dobra, tak to wygląda. Może nie wygląda to zbyt estetycznie, ale ma to nie wyglądać estetycznie, tylko ma być szczelne i myślę, że to spełni swoją rolę. Tak to wyszło z drugiej strony. Czy tu jest ta pleksa, tu jest ta mata żywiczna, jeszcze się trochę lepi. Niech sobie to wszystko schnie. Na to wszystko przyjdzie pianka kauczukowa, która już jest kupiona. Po prostu tylko czekam jeszcze, żeby zrobić tą dolną kratkę, też położyć na nią pleksi. Wygląda na to, że chyba pomysł jest niezły, tak mi się wydaje przynajmniej. Więc położymy tutaj piankę kauczukową. Najpierw szafkę zrobię. O, najpierw zrobię szafkę. Poprzymierzam wszystko, czy dobrze te listeweczki są w odpowiednich miejscach. Jak będzie wszystko już grało, to wtedy po prostu położymy tą piankę i tyle. Zobaczymy, jak to będzie grało. Także na dzisiaj już kończę. Albo nie, jeszcze sobie coś porobię. Spróbujemy wykręcić tą ściankę niepotrzebną. W tym celu już wykręciłem tam jedną półkę. Teraz jeszcze spróbujemy te trzy śruby i zobaczymy, czy to wystarczy, żeby ta ścianka wyszła. Ścianka wykręcona, od razu się zrobiło luźniej. Natomiast cały plan teraz jest taki, że trzeba tutaj uciąć i wyciąć tą niepotrzebną sklejkę do dołu.
Finalnie tak to wyszło, myślę, że nie najgorzej. Tu jeszcze sobie za chwilę doszlifuję. Zostało zamówić prowadnicę, takie, na których się położy szufladę, jakąś sklejkę, bo chyba nie mam żadnej sklejki. I będziemy kończyć szafkę. Cześć, przyszła lodówka i na wstępie problemy. Lodówka okazała się za szeroka. Zamawiając, patrzyłem na wymiary, jest 59 cm. Natomiast w rzeczywistości lodówka ma 62 cm. I tym oto sposobem nie mieści się w ogóle do szafki. A nawet jeżeli coś wykombinuję, bo już myślałem, żeby podciąć te listewki, ale to są listewki, umówmy się, takie nośne, jak je wytnę, to po prostu to się wszystko zawali. To przecież jeszcze tutaj jest wtyczka. I to na pewno na szufladzie nie będzie jeździło. Szczerze mówiąc, nie mam teraz pomysłu, co z tym dalej robić. Czy przerabiać tą szafkę, czy odsyłać tą lodówkę. Bo miało to po prostu być na szufladzie, miało to wyjeżdżać. Miało się to łatwo tutaj sięgać. I cały misterny plan. Także nie mam pomysłu w tym momencie, co z tym dalej robić. Czy będziemy tą odsyłać tą lodówkę, czy może przerabiać to lekko tą szafkę, może na coś wpadnę. No w każdym bądź razie biorę się dalej za robotę. Kończę ścianę, no bo to jest jakby w tym momencie najważniejsze, a to potem może samo coś się <laughs> wymyśli. Zamiast styropianu na ścianę położę taką piankę kauczukową. Ostatnio jest to modne. Mam nadzieję, że też tutaj spełni swoje zadanie. Ostatecznie tak to wyszło. Mam nadzieję, że nie najgorzej i przede wszystkim, że nie odpadnie od ściany i spełni swoje zadanie. Dwa ogryzki mi się trafiły, jeden tutaj i drugi tutaj. Klej jest bardzo mocny i bardzo szybko łapie, trzeba mieć to na względzie. Natomiast kładzie się bardzo fajnie, polecam. Dobra, teraz bierzemy się za tą dziurę. Trzeba ją w jakiś sposób zakryć. Już sobie przygotowałem takie listewki, to jest sklejka szóstka. Akurat tutaj jest tak zbudowane, że tu jest sklejka, tu jest styropian i jest sklejka. No tak to niefortunnie wycięli, że tutaj widzicie jest ten legarek taki drewniany po środku, a tu wszędzie jest styropian, więc muszę to troszeczkę tak obciąć, żeby to wpuścić na dół. Tak samo zrobię od spodu i wypełnimy to styropianem i powinno być ok. No dobra, odrysowałem. No trochę będę musiał na laminat wejść, ale nie mam innego pomysłu. Zresztą oni też tutaj widzę wchodzili. Dobra, zaczynamy ciąć.
Wycięte dookoła. Zdemontowałem też tą osłonę, która była pod spodem zamontowana na takich dystansach. I powiem wam, że dramat. Tam nie ma miejsca, żeby cokolwiek robić. Nie będę ciął od spodu. Po prostu się tam nie zmieszczę. Już przy odkręcaniu nie miałem w ogóle jak ręki tam zgiąć w drugą stronę. Dlatego będę to wycinał od góry. Mam nadzieję, że to da jakiś fajny rezultat. No dobra, wydaje się, że jest jakby wszystko wycięte, że o niczym nie zapomniałem. Muszę tutaj teraz jeszcze takie wkleić wzmocnienia z tej i z tej strony, a to po to, że jak włożę tą deseczkę, o tak, to żeby nie było takiej kołyski. O, z tej strony na przykład jak jest. Więc wkleję tam prawdopodobnie jakieś kawałki takich kantówek i powinno to wytrzymać. Patrzcie, co trafiłem. Tu jest kolejny legar. Ale farcicho. Czyli z tej strony będzie na tym się opierało, a tutaj po prostu muszę wyciąć troszkę więcej, tak żeby najechać na legar i będzie można przykręcać bezpośrednio do legara. Przyciąłem już nowe, dłuższe listewki. Od góry będzie to tak mniej więcej wyglądało. Te szparki się tutaj szpachlą zaszpachluję. Natomiast od dołu zmiana planów. Znalazłem taką sklejkę, już taka wstępnie lakierowana i myślę, że będzie lepiej mimo wszystko, jak będzie to większa taka niż ten otwór. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dodatkowo tutaj po bokach uszczelnię to jeszcze tą taką masą uszczelniającą. Powinno to trzymać szczelność, tak mi się wydaje. Oczywiście na koniec zostanie to wszystko zakonserwowane takim środkiem do konserwacji podłóg w przyczepach między innymi. I mam nadzieję, że to zda egzamin. Dobra, obklejone. Teraz trzeba wejść na dół i przykręcić od dołu.
Temat tej dziury uznaję za zamknięty. Jeszcze później zaszpachluję te szparki, muszę tylko szpachlę znaleźć, a ja się biorę za następną rzecz.